Czołem kochani, szczęść wam Boże! Kto jest panną młodą na weselu u Pana Jezusa? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. W pewnej klasie ksiądz na lekcji religii podczas katechezy opowiadał o przypowieści o dziesięciu pannach. O tych roztropnych i nieroztropnych, które czekały na oblubieńca, no właśnie, z lampami. No i gdy tak opowiadał o oblubieńcu, o późniejszym weselu, to Zuśka była niecierpliwa. Ona miała bardzo ważne pytanie. Zgłaszała się, w końcu ksiądz dopuścił ją do głosu i ona mówi: no proszę księdza, ksiądz tak opowiada o tych panach, o tych weselu, o tym oblubieńcu, o tym panie młodym. A ja mam takie pytanie. Kto jest panną młodą na tym weselu u Pana Jezusa? Ksiądz tak pomyślał, pomyślał, pomyślał i powiedział: droga Zuziu, panną młodą na tym weselu jesteś właśnie ty. Zapewne doskonale znacie historię o pannach, no tych roztropnych i mądrych, i tych nieroztropnych, które miały przygotować sobie lampy z oliwą. Wiecie też, że no tamte panny nie miały elektrycznych lamp, tylko oliwne i pewnie gdy zabrakło im oliwy, to nie miały baterii w kieszeni na wymianę. To nas dzisiaj nie interesuje. Posłuchajcie końcówki tej Ewangelii, bo ona nam dzisiaj sporo wyjaśni. A znajduje się ona w Ewangelii według świętego Mateusza. Te panny, które były gotowe, weszły z panem młodym na ucztę weselną i drzwi zamknięto. W końcu nadeszły pozostałe panny, prosząc: Panie, panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Oto słowo Pańskie. Zostawmy dzisiaj na boku historię z lampami i z oliwą A spróbujmy przyjrzeć się pytaniu Zuśki i odpowiedzi księdza. Każdy z nas zdaje sobie sprawę, że Kościół, jak mówimy takie słowo Kościół, to nie jest tylko budynek, w którym przychodzimy i modlimy się, w którym jest tabernakulum, ołtarz i ambona. Kościół, dokładnie wiemy z lekcji religii, że to słowo oznacza także wspólnotę ludzi wierzących w Chrystusa, ochrzczonych, idących drogą Ewangelii. To jesteśmy my wszyscy. Natomiast w czasach Pana Jezusa nikt nie używał polskiego słowa Kościół, bo nie było języka polskiego. Używali wtedy języka w większości greckiego. Po grecku Kościół to eklezja. I tak jak my mówimy ten Kościół, to Grecy z całą pewnością mówili ta eklezja. Dla nich eklezja jest kobietą, ma rodzaj żeński. Tak więc nic dziwnego, że ksiądz z opowiadania o Zuśce i z jej historii powiedział, że to Zuśka jest panną młodą na weselu. Bo na weselu u Pana Jezusa, jego oblubienicą, dla której on oddał z miłości swoje życie, jest właśnie Kościół. Co ciekawe, w Kościele są też osoby, a dokładnie kobiety, które zaślubiają swoją miłość Panu Jezusowi. To siostry zakonne, które z miłością płonącą jak lampa ślubują Mu swoją miłość, posłuszeństwo, wierność na różnych sposobach, w różnych zgromadzeniach. I stają się dla Niego właśnie tak bardzo bliskie, że aż zaślubione. Pierwszą kobietą, która cieszyła się mianem doktora Kościoła za wielki wkład w jego naukę, była i jest święta Katarzyna ze Sieny. Kim ona była, co napisała, co takiego sprawiło, że jej pisma są tak ważne w Kościele, jej nauki? Była siostrą zakonną, mistyczką, która opisywała choćby spotkanie swoje z Chrystusem i miłość do Niego, pokazując, że miłość siostry zakonnej w ten mistyczny sposób może być właśnie miłością oblubieńca, którym jest Chrystus, z jego oblubienicą, która jest naszą siostrą, a jego oblubienicą. I to jest właśnie droga powołania miłości w zgromadzeniu zakonnym dla wielu bardzo odważnych kobiet.
Okej, mam nadzieję, że już wiemy i rozumiemy, że na weselu u Pana Jezusa oblubienicą jest Kościół. Jesteśmy my wszyscy. Mam nadzieję, że teraz mamy jedno wielkie K P W. I teraz, moi drodzy, bardzo ważna sprawa. Mam do was bardzo wielką prośbę. Pomódlcie się o nowe i święte powołania do żeńskich zgromadzeń zakonnych. By było tak wśród nas, że nie zabraknie nam spośród nas naszych sióstr, które będą miały odwagę być zaślubionymi Panu Jezusowi. Dziękuję wam za dziś. Do zobaczenia. Szczęść wam Boże!